Cześć wszystkim, witam Was w podsumowaniu grudnia i na początek mam od razu pytanie. Czy macie taki moment w miesiącu, kiedy patrzycie na swoją półkę z książkami i myślicie, wow, ile udało mi się przeczytać? Ja właśnie tak mam w grudniu i dlatego dzisiaj chciałbym podsumować moje ostatnie lektury. W tym miesiącu udało mi się przeczytać 5 książek, co łącznie dało 1731 stron. Było to trochę horroru, trochę science fiction, pojawiła się również literatura faktu i komiks. Jeśli szukacie inspiracji na najbliższe tygodnie, to zapraszam. Myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Czy wyobrażacie sobie postawić na szali nie tylko pieniądze, ale też własne życie, kiedy w grę wchodzi zagrożenie cyfrowe, którego nie da się dostrzec gołym okiem? Łukasz Rzadkowski w swojej powieści Wirus hazardu zabiera nas w mroczną podróż do kasyna, gdzie niebezpieczeństwo nie ogranicza się już tylko do uzależnienia od gry. Mamy też fascynujący, choć budzący grozę rozwój sztucznej inteligencji. Fabuła zgrabnie łączy elementy ekstremalnego horroru z wizją wirusa komputerowego, który krok po kroku przejmuje kontrolę nad maszynami, żeby zaspokoić głód ludzkich ciał. Trudno o bardziej sugestywne zestawienie współczesnych obaw związanych z technologią i prastarym lękiem przed nieznanym, zwłaszcza gdy w tle pulsują jarzeniówki automatów do gry. Rzadkowski, który pracuje w kasynie na co dzień, naprawdę wie, o czym pisze. Dzięki temu Wirus hazardu wydaje się wyjątkowo autentyczny. Autor świetnie oddaje całą dynamikę pracy w takim miejscu. Wyścig z czasem, intensywne emocje przy stołach oraz wszechobecne poczucie, że każda chwila może się obrócić przeciwko graczowi. Poza tym między wierszami dostajemy garść cennych, a co najważniejsze prawdziwych spostrzeżeń dotyczących świata hazardu, od jego zaplecza po skomplikowane relacje między pracownikami a klientami. Znika tu prosty podział na krupiera i gracza. Każdy zmaga się z własnymi demonami, a uzależnienie od hazardu potrafi być również niszczące, co właśnie taki wirus infekujący maszyny. Serce tej opowieści stanowi strach przed tym, jak daleko może się posunąć ciągle ewoluująca technologia i w czyich rękach może się znaleźć. Choć Wirus hazardu to horror pełen mocnych scen i odważnych opisów, to największą grozę wzbudza właśnie ta myśl, że sztuczna inteligencja, pozornie stworzona, by nam służyć, może przejąć stery, jeśli trafi w nieodpowiednie ręce lub zostanie zupełnie, no kto wie, bez nadzoru na przykład. Efekt? Nie tylko spory dreszcz emocji, ale też skłonienie do refleksji. Czy jako społeczeństwo jesteśmy tak naprawdę przygotowani na skutki szybkiego rozwoju technologii?
W książce wyczujemy inspirację kinem grozy i literaturą science fiction, ale to, co dodaje jej oryginalności, to fakt, że autor odsłania przed nami właśnie kulisy kasyna, przestrzeni, w której wszystko bywa intensywne. Grzechy, namiętności i adrenalina. Dzięki tej mieszance Wirus hazardu wciągnie na całego. Nie tylko ze względu na fabułę, ale też na specyficzną atmosferę pulsujących świateł, szumu pieniędzy, ciągłego zagrożenia i nieprzewidywalnych zwrotów w grze. To lektura dla miłośników mocnych wrażeń, którzy lubią, kiedy czysta rozrywka przeplata się z aktualnymi społeczno-technicznymi dylematami, ale ostrzegam, po tej książce możecie spojrzeć na hazard zupełnie inaczej. Być może nawet nie zechcecie już nigdy przekonać się, co może czaić się po drugiej stronie maszyny do gry. Czy da się uciec przed wojenną traumą, zaszywając się samotnie na krańcu kosmosu z dala od ludzkich oczu? Hugh Howey, którego fani science fiction znają z postapokaliptycznego cyklu Silos, tym razem przenosi nas w przestrzeń gwiezdną, gdzie śledzimy losy człowieka skazanego na przeraźliwą samotność. Jego obowiązkiem jest obsługa tytułowej Latarni 23, której zadaniem jest kierowanie statkami podróżującymi z prędkością nadświetlną. Na pierwszy rzut oka brzmi jak spokojna, może nawet sielankowa praca niczym ta w Latarniku Sienkiewicza. Jednak w rzeczywistości ta kosmiczna posada okazuje się pułapką dla kogoś, kto wciąż zmaga się z wojenną przeszłością i utratą towarzyszy broni. Już od pierwszych rozdziałów widzimy człowieka, który próbuje pokonać nie tylko zewnętrzne niebezpieczeństwa, ale przede wszystkim własne poczucie winy i paraliżujący lęk. Jak w Starym Człowieku i Morzu Hemingwaya, bohater samotnie walczy z siłami większymi od siebie, a do tego coraz trudniej mu odróżnić rzeczywistość od halucynacji. Kiedy do jego samotni docierają niespodziewani goście, dawna towarzyszka broni, łowcy nagród oraz techniczka z pobliskiej latarni, samotność przestaje być największym zmartwieniem, a staje się tylko jedną z wielu przeszkód na drodze do wyciszenia i wewnętrznego spokoju. W Latarni 23 Howey perfekcyjnie łączy militarne science fiction z głębokim studium psychologicznym człowieka, który czuje się wyrzucony poza nawias społeczeństwa. Z czasem okazuje się, że nawet na takim odludziu, czy raczej od kosmiczu, można okazać się kluczową figurą w szerszej rozgrywce. Pytanie tylko, czy główny bohater znajdzie w sobie dość siły, by wrócić do realnego świata i zmierzyć się z czekającymi go wyzwaniami. A może izolacja to sposób na ocalenie całej galaktyki. Jedno jest pewne, Latarnia 23 wciąga z każdą kolejną stroną, nie dając czytelnikowi chwili na oddech. Dla fanów science fiction, którzy jednocześnie cenią sobie psychologiczne tło opowieści, ten tytuł będzie strzałem w dziesiątkę. A co warto jeszcze dodać, jest serial właśnie Latarnia 23, niestety niedostępny oficjalnymi kanałami w Polsce, ale mam nadzieję, że niedługo trafi na jakąś platformę streamingową, na przykład na Amazon Prime, bo to się zapowiada, że tam może to być i będziemy mogli się cieszyć tym tytułem.
Czy macie ochotę zanurzyć się w uniwersum, w którym przerażające staruszki zajadają się surowym mięsem, a słynni detektywi z Baker Street przemierzają mroczne, wilgotne zaułki Londynu w poszukiwaniu zła? Historie prawdopodobne, wydane przez Egmont Polska, to komiksowy zestaw grozy, kryminału i fantastyki, który potrafi zbić czytelnika z tropu dosłownie co kilka stron. Największą zaletą tego albumu jest właśnie jego różnorodność. Mamy tu odwołania do mitologii Cthulhu, wilkołacze dylematy, Lawrence'a Talbota, a nawet nostalgiczne wyprawy do światów przypominających Narnię. Każda historia jest małym zamkniętym w sobie światem, w którym Neil Gaiman i współautorzy pozwalają sobie na pełne szaleństwo wyobraźni, a my, czytelnicy, musimy mierzyć się z pytaniami o kondycję człowieka, o granicę między jawą a snem, czy też konsekwencje zwykłych z pozoru wyborów. W parze z tą fabularną różnorodnością idzie też mocno urozmaicona oprawa graficzna. Z rozdziału na rozdział kreska przybiera inny styl, czasem jest subtelna, wręcz baśniowa, a za chwilę przeistacza się w dynamiczną, mroczną wizję, która potrafi dosłownie wywołać ciarki. Ten komiks udowadnia, jak dużo można przekazać za pomocą rysunku i słowa oczywiście, gdy jedno uzupełnia drugie w idealnej symbiozie. Każda plansza to niespodzianka, nietypowe kadrowanie, detale, które potrafią zaniepokoić, a czasem dosłownie zaszokować. Chodzi tu nie tylko o wywołanie strachu czy oszołomienia, ale też o zachętę do refleksji. Historie prawdopodobne bawią się klasycznymi motywami horroru czy opowieści detektywistycznych, przypominając nam jednocześnie, że za fasadą strachu może kryć się coś głębszego. Rozważanie na temat ludzkiej natury i tego, co czai się w zakamarkach naszej wyobraźni. Jeśli lubicie komiksy, które nie tylko zapewniają rozrywkę, ale też zmuszają do przemyśleń i podejmują inteligentną grę z konwencją, to historie prawdopodobne powinny wylądować na waszej półce. Ten tytuł zachęca do wyruszenia w podróż przez własne lęki, marzenia i pragnienia, a taka wyprawa potrafi nieźle namieszać w głowie. Czy w Rosji zostało jeszcze jakieś dno, w które może uderzyć autorytarna władza, czy już dawno przebiła wszelkie możliwe skale absurdu? Takie trudne, a zarazem bardzo niewygodne pytania pojawiają się w głowie po przeczytaniu książki Dmitrija Głuchowskiego My, Kronika Upadku, wydanej przez wydawnictwo Insignis. Ten złożony z esejów obejmujących lata 2012-2023 zbiór nie tylko trafnie diagnozuje obecną rosyjską rzeczywistość, ale też próbuje dociec, gdzie i kiedy Rosja skręciła w tak niebezpieczną stronę. Głuchowski, twórca słynnego uniwersum Metro, uwielbiam, uwielbiam i gry, i książki, tym razem nie bawi się w dystopię. Opowiada o faktach, które pokazują, że prawdziwa rzeczywistość bywa również przerażająca, co fikcja literacka. Autor przeprowadza nas przez najważniejsze wydarzenia z rosyjskiej sceny politycznej i społecznej ostatniej dekady, odsłaniając, jak reżim Putina krok po kroku ograniczał wolność słowa i spinał wszystkie instytucje, łącznie z cerkwią, do jednego wozu. Wszystko po to, by władza mogła trwać. W tych esejach pojawi się temat ustawy o ochronie dzieci przed informacjami zagrażającymi ich zdrowiu i rozwojowi. Jednego z narzędzi do wprowadzenia cenzury i blokowania serwisów społecznościowych. Głuchowski pokazuje też stopniowe podporządkowywanie sobie cerkwi, gdzie część hierarchów wspiera coraz ostrzejsze prawo o obrazie uczuć religijnych, z czego skorzystano choćby w sprawie przeciwko zespołowi Pussy Riot. Kolejne rozdziały opisują aneksję Krymu w 2014 roku, wsparcie dla separatystów w Donbasie, polityczne zabójstwa, które w rosyjskiej rzeczywistości, nie ukrywajmy, nie wywołują już powszechnego oburzenia, bo społeczeństwo jest najwyraźniej znużone i zastraszone. Głuchowski ujawnia, jak reżim przez lata opierał się na podsycaniu zazdrości wobec Zachodu i jednocześnie budowaniu mitu wstawania z kolan. A wszystko przy pomocy manipulacji sondażami i kontrolowanego przekazu w mediach, manipulowanego przekazu w mediach. Z dalszych stron wyłania się też obraz kraju, w którym zmiany konstytucji, ta z roku 2020, mają służyć tylko temu, żeby Putin mógł pozostać przy władzy jeszcze dłużej. Autor przypomina też o otruciu Aleksieja Nawalnego, o kulisach koncentracji wojsk przy granicy z Ukrainą, o ostatecznym wybuchu wojny w 2022 roku. Wskazuje tu na wieloletnią manipulację informacją, zacieraniem granicy między prawdą a propagandą oraz stopniowe znieczulenie obywateli na kolejne ograniczenia wolności. Jednym z najbardziej przejmujących fragmentów jest przywołanie statystyk pokazujących liczbę aresztowanych za antywojenne protesty czy za dyskryminację armii. Władza sprawia wrażenie, jakby chciała rozłożyć odpowiedzialność za wojnę na całe społeczeństwo, jednocześnie wzmacniając mechanizmy represji i cenzury. Głuchowski nie owija w bawełnę. Jest rozczarowany postawą wielu Rosjan, którzy nawet jeśli nie popierają Putina, wolą siedzieć cicho i nie narażać się na konsekwencje. Książkę wieńczy esej o czerwcowym buncie Jewgenija Prigożyna, który pokazuje, że i w obrębie samego Kremla narasta chaos i niepewność, a nimb nieomylnego przywódcy Putina zaczyna się sypać. Ta perspektywa, spojrzenie z końca 2023 roku czyni My, Kroniki Upadku czymś więcej niż zapisem faktów. To przejmujący dokument o tym, jak działają propaganda, autorytaryzm i brak społecznej odwagi. Największą siłą tej książki jest bezkompromisowy styl Głuchowskiego, który wytyka błędy nie tylko ludziom władzy, ale też zwykłym obywatelom przyzwyczajającym się Przyzwalającym się do takich rządów. Czytając te eseje można czuć złość, frustrację, najpierw na Putina i jego ludzi, potem też na resztę społeczeństwa, które często woli milczeć i nie angażować się w protesty. Ta gorzka nuta sprzyja refleksji nad tym, jak łatwo zamienić życie w koszmar, kiedy propaganda i strach przejmują kontrolę nad całym krajem. Głuchowski operuje prostym, dosadnym językiem, dzięki czemu nawet polityczne wątki czyta się bez poczucia przytłoczenia, szczególnie że to jest zupełnie obcy kraj dla nas. Może bliski kulturowo, ale politycznie odległy. Zebrane tu teksty układają się w mozaikę, która przedstawia Rosję na równi pochyłej. Pytanie tylko, czy to już całkowita katastrofa, czy może jest jeszcze szansa na podniesienie się z tego upadku, zawrócenie z nad przepaści. Odpowiedzi wprost nie ma, ale trudno przejść obojętnie obok wniosków, do których autor nas prowadzi. Jeżeli szukacie książki, która pomoże Wam lepiej zrozumieć to, co dzieje się w dzisiejszej Rosji, a jednocześnie wywoła w Was prawdziwe emocje i zmusi do głębszej refleksji o świecie, My, Kroniki Upadku to pozycja obowiązkowa. Czytając te eseje ma się wrażenie oglądania reportażu z pierwszej linii frontu. Tyle, że tym frontem jest tu codzienne życie w kraju, który miota się między imperialną przeszłością a niepewną przyszłością. Głuchowski pokazuje, że nie trzeba wymyślać dystopii. Wystarczy przyjrzeć się rzeczywistości i mieć dość odwagi, by o niej opowiedzieć. Zastanawialiście się kiedyś, kim będziemy, gdy naprawdę oderwiemy się od Ziemi i zaczniemy traktować kosmos jak nasz drugi dom? Dokładnie o tym mówi Tommaso Ghidini w swojej książce Homo Caelestis, niezwykła opowieść o tym, kim się stajemy, wydanej przez Copernicus Center Press. Autor roztacza przed nami wizję ludzi przyszłości, którzy nie chcą już pozostawać tylko homo terrestris, przywiązanymi do planety, lecz dążą do stania się homo caelestis, gatunkiem spoglądającym z odwagą w stronę dalekich gwiazd. I chociaż mogłoby się wydawać, że to dopiero pieśń dalekiej przyszłości, Ghidini przypomina nam, jak niedawno w skali dziejów człowiek postawił pierwsze kroki w locie na orbitę. Mniej niż 60 lat dzieliło pierwszy lot człowieka od wylądowania na Księżycu. Ta książka to nie tylko wyliczanka kosmicznych misji, ale przede wszystkim pełna refleksji historia o ludziach, którzy odważyli się przekraczać granice. Ghidini zwraca uwagę, że w tych sukcesach równie ważne co spektakularne osiągnięcia są też porażki. Katastrofy i niepowodzenia to integralna część odkryć. Uczą pokory i pozwalają nam zrozumieć, jak wiele musimy włożyć wysiłku i odwagi w eksploatację przestrzeni kosmicznej. Autor z pasją opisuje nie tylko kosmonautów czy inżynierów, ale też całe zespoły wizjonerów pracujących za kulisami. Przywołuje chociażby moment, gdy udało nam się posadzić sondę na komecie, Ta sonda potwierdziła, że komety zawierają związki organiczne, podobne do tych, które mogły zapoczątkować życie na Ziemi. Takie ciekawostki pokazują, jak ściśle losy kosmosu splatają się z naszą własną historią. Książka Homo Caelestis przypomina też, jak wiele codziennych udogodnień zawdzięczamy właśnie programom kosmicznym. Przykładem mogą być filtry do wody, mikroprocesory czy tomografia komputerowa, które powstały albo rozwinęły się dzięki badaniom i potrzebom misji kosmicznych. To świetnie uświadamia, jak bardzo eksploracja kosmosu napędza naukę i technologię tu, na Ziemi. Wielkim atutem tej pozycji jest masa ciekawostek podanych w przystępny sposób. Znajdziemy tu rozdziały poświęcone zarówno wielkim misjom, jak słynna Apollo 11, jak i mniejszym, mniej znanym projektom, które odegrały kluczową rolę w zrozumieniu warunków panujących poza naszą planetą. Niektóre historie czyta się jak trzymające w napięciu powieści, choć wszystko opiera się na rzeczywistych wydarzeniach i badaniach. Autor zadaje też pytanie o to, jak się zmienimy fizycznie i psychicznie, gdy nasze wyprawy w kosmos zaczną zajmować miesiące, a może i lata. Jak zareaguje organizm ludzki na długotrwały pobyt w mikro czy niskiej grawitacji? Czy jako gatunek naprawdę jesteśmy gotowi, żeby kiedyś skolonizować Marsa lub inne ciała niebieskie? Ghidini nie stara się dać jednej słusznej odpowiedzi, raczej pobudza wyobraźnię i zachęca do refleksji. W książce wybrzmiewa też ważna lekcja o potrzebie nieustannego rozwoju i akceptacji ryzyka. Sukces to nie tylko sprawna maszyna czy dobrze zaprojektowana rakieta, ale też zespoły ludzi, którzy mają odwagę popełniać błędy i wyciągać z nich wnioski. Ghidini pokazuje, że każda katastrofa jest tragiczna, ale jednocześnie staje się impulsem do ulepszenia technologii i procedur. Ta opowieść robi wrażenie zwłaszcza dzięki stylowi autora, który umiejętnie łączy rzetelność naukową z przyjaznym, niemal gawędziarskim tonem. Dzięki temu nawet najbardziej skomplikowane pojęcie z zakresu inżynierii rakietowej czy biotechnologii kosmicznej staje się zrozumiałe dla każdego, kto ma w sobie choć odrobinę kosmicznej ciekawości. Czytając Homo Caelestis mamy szansę spojrzeć na Ziemię z perspektywy, którą dotąd mieli głównie wybrani astronauci. Ale autor uwypukla fakt, że w erze prywatnych firm kosmicznych i globalnej współpracy naukowej ta perspektywa może być coraz bardziej dostępna. Ghidini podkreśla, że eksploracja kosmosu to nie tylko dziedzina NASA czy ESA, lecz także szeroka międzynarodowa inicjatywa. Największą siłą tej książki jest jednak to, jak potrafi rozpalić wyobraźnię. Homo Caelestis to opowieść o tym, co może nas czekać już w niedalekiej przyszłości. Bazy na Księżycu, loty na Marsa i dalsze wyprawy w głąb Układu Słonecznego. Wizja budząca zarazem zachwyt i uzasadniony niepokój, bo każdy taki krok to szereg pytań technicznych, moralnych i egzystencjonalnych. Jeżeli fascynuje Was pytanie, co dalej, dokąd jeszcze może zajść ludzkość, jak zmieni się nasze życie, kiedy na dobre wyruszymy poza Ziemię, to ta książka jest zdecydowanie dla Was. Tommaso Ghidini nie mówi nam, to będzie proste. No on raczej podkreśla, to będzie możliwe, jeśli zechcemy wyjść poza strefę komfortu i nauczyć się na własnych błędach. Homo Caelestis to pasjonująca lektura o determinacji, porażkach, odkryciach i marzeniach, które kiedyś wydawały się nierealne, a dziś powoli stają się faktem. Ta książka przypomina, że nasza gwiezdna podróż dopiero się zaczyna, a odwaga i wiedza są paliwem, które pozwoli nam dotrzeć coraz dalej. Jeśli więc kiedykolwiek zadzieraliście głową do góry i myśleliście, co jest tam ponad nami, koniecznie sięgnijcie po tę pozycję. Kto wie, być może pewnego dnia sami poczujemy się jak obywatele kosmosu. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje grudniowe podsumowanie. 5 książek, 1731 stron i naprawdę niezła mieszanka gatunków. Dajcie znać w komentarzach, co wy przeczytaliście w ostatnich tygodniach i czy któryś z tych tytułów wzbudził waszą ciekawość. A może już znacie te książki i macie własne opinie. Koniecznie podzielcie się nimi. Chętnie poczytam o waszych wrażeniach. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejne lektury, to śmiało piszcie. Zawsze jestem otwarty na nowe inspiracje. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę i do zobaczenia w następnym podsumowaniu. Trzymajcie się ciepło i miłego czytania.